Witam, witam, tu Pelikan. I co? Kolejne kapselki do naszego e, albumu. E, są to kapsle, które otrzymałem od Gałgana, tak więc pozdrowienia dla Gałgana. No i co tu mamy? Mamy tak tu dwa lechy free, zielony i czerwony. Nie mam takich. E, dwa lechy Pils, podobne, ale inne. Ten tu z czerwoną obwódką, ten cały taki jasny. No i coś, czego nie mam na pewno. Żubr, pradawny żubr, biały. Trochę stary kapselek. Fajny. Mega, mega, no jak, jak, jak dla mnie, fant. Bardzo mi się podoba. Pamiętam tą edycję. Chwileczkę to, to trwało. Także takie pięć kapselków. Zapełnię oczywiście właśnie tą stronę tutaj właśnie z lechami i z żubrami. No tu mam ten, tego żubra e, nigdy nie nabijanego. No nic, e, wkładam oczywiście kapselki do mojego klas-, klasera i patrzcie, jak się oczywiście strona tutaj rozrasta. No i tak się prezentuje. Kolejna strona z lechami. Także przybywa tego, fajnie. Normalne leszki, lech free. Aha, tu też jest jeszcze free, tylko ten jest ten zakręcany. Lechy Pils przybyły, zielony, czerwony. Tu mam te lechy, które, e, nie były nigdy nabijane. I żubr pradawny przybył tutaj nam do serii. Poprawimy. Wielkie dzięki dla Gałgana. No i co? No tak się prezentuje. Album się rozrasta. Wypatrujcie, e, kolejnego odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.